dwadzieścia cztery godziny na zielono. Zaczynamy. Trzeba się umalować i przebrać. A Kitek jeszcze śpi. W różowej kołdrze, nie zielonej. Makijaż zieloną gąbeczką, żeby nie było. I nawet zielone cienie.
Oho!
Pomalowana i ubrana, moi drodzy. Jestem ubrana w bluzkę, którą kupiłam w Pepco za dziesięć złotych, ponieważ ja nie cierpię chodzić w kolorze zielonym. Uważam, że ten kolor niezbyt do mnie pasuje. Wolę go na kimś, nie na sobie, ale bluzka jest. Zobaczymy jeszcze, co później na dół włożę, ale jestem głodna, Kitek, i może zrobimy coś do jedzonka.
No to trawę dzisiaj będziesz jadła.
Naleśniki zielone. Mam, poczekaj. Mam tu torbę, którą przygotowałam specjalnie na ten challenge.
No co masz?
I słuchajcie, mam tutaj różne zielone rzeczy. Nawet mam zieloną scrunchie, którą zaraz sobie ubierzemy. Metkę muszę zdjąć. Zielone patyczki do uszu to chyba nie moje.
To ja kupowałem.
A.
Co masz jeszcze dla mnie ciekawego?
I na teraz mam jeszcze zielone barwniki. Jeden dla mnie, drugi dla Kitka, ponieważ Kitek na swoim kanale również robi ten challenge. Koniecznie napiszcie w komentarzu, który kolor jest wasz ulubiony, bo mój różowy i fioletowy, a zielony, no później. Mam nawet zieloną opaskę do włosów. Podczas gdy Kitek się bierze za nasze naleśniory, ja stwierdziłam, że sobie włoski pokręcę, więc sobie tutaj już grzeję lokóweczkę. A tutaj czeka na mnie zielony zapaszek. Oczywiście to był kiedyś jeden z moich ulubionych i w sumie do tej pory bardzo go lubię. A, a, idealnie. Pięknie. Słuchajcie, jestem gotowa. Nawet sobie szczepiłam takie zielone spineczki. Mam zielone kolczyki, zielony makijaż, zielona opaska i zielona scrunchie i jestem gotowa na śniadanko. Zielone. Pięknie.
Somebody.
O, ale czad! Pojawiły się.
Ja nie mam. O, teraz mam.
A bo to są tylko jedne chyba.
O nie, o, idę stąd.
No weź. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj specjalnie na challenge zostałam Shrekiem albo Fioną. Kitosław dla mnie tutaj zrobi naleśniora zielonego, co nie?
Dla siebie robię naleśniki.
Ale zrób mi kilka.
Każdy robi dla siebie.
No proszę, ja sobie zrobię ozdobie, tylko ja obiecuję, że sobie, sobie zrobię.
Było... Pierwsze jajeczko?
Moment, bo Kitek mi się tu zagalopował, zaczął smażyć, a ja, słuchajcie, muszę dodać barwnik zielony, więc zaraz go tutaj sobie dodamy i będą zielone! Myślisz, ile kropel dodajemy?
Nie wiem, tak żeby było zielone, no.
A on jest nierozcięty, dobra, <laughs> moment. Poprawiam się i dajemy, może tyle wystarczy. I odpalamy mikser! No ten bez barwnika taki tłuściutki. Ja wolę chude naleśniki. Koniecznie dajcie mi znać, czy wolicie naleśniki chude czy grube. Idealne. Wziąłam sobie odżywkę, nie to, proteinową i mieszam ją z zielonym barwnikiem, bo nie mam żadnego jogurtu, więc sobie jakoś muszę radzić. I do tego myślałam, żeby wybrać zieloną posypę. Tylko zieloną. Właśnie zrobiłam swojego pierwszego naleśniona na nowej patelni, ponieważ musieliśmy kupić wszystko nowe, bo mamy indukcję. E, to jest Kitka nie wypał. A tutaj mam winogron zielony.
Nie wypał. Normalny, ładny naleśnik, tylko na szybko pieczony.
Zielony winogron, mam tutaj banana, który jest taki żółtawo-zielony. Jeszcze nie był za bardzo dojrzały. I do tego wszystkiego, słuchajcie, znajdziemy tu zieloną herbatkę. Nie ma oszukiwania. Więc do picia, gdzie to jest? Proszę bardzo, moja ulubiona zielona jaśminowa. I ona wparuje do mojego prawie zielonego kubeczka. Znalazłam taki.
Nie masz, nie masz zielonego kubeczka?
Starbucksowy, jest zielony.
Minus.
Nieprawda, no już nie widzisz, że jest zielony?
No tak, pół.
I zalewamy to i będziemy mieć zieloną herbatkę.
No to poczekaj, ja ci zrobię zieloną herbatkę. Barwnik.
Proszę.
Nie, Kitek, zapomnij, zapomnij, za absolutnie, daj mi spokój.
Zielona herbatka z zielonym barwnikiem, no weź! A ty pieczesz tego, pieczesz tego swojego naleśnika, czy nie?
Ojoj!
Bo ja nie wiem.
Zapomniałam o nim. On będzie zielony, czy już się podpalił? A nie, jest idealny chyba.
Tranżoliła mi się.
Kurczę, no taki trzy po trzy.
No na tym mleku takie wychodzą, no.
Moje zielone naleśniczki już są gotowe, z tym sosikiem wyglądają dziwnie, mniej apetycznie, ale sądzę, że i tak są mega przesłodkie, bo ja bardzo lubię naleśniki. Zabieram się za jedzonko. No dobra, spróbujmy tego bełtu.
Ale słodka, o matko!
Ale słodka odżywka! No ale to dobrze, bo w sumie tutaj nie mam nic innego słodkiego. Testujemy zielonego naleśnika, moi drodzy. Ogrowego. Teraz wszyscy, którzy lubią naleśniki, niech koniecznie zostawią kciuka do góry. Zobaczymy, ilu tak naprawdę jest fanów słodkich i słonych naleśników, ponieważ ja robię na słodko, Kitek robi na słono. No i oczywiście, jeśli chcecie dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie Muffinek Any, to koniecznie upewnijcie się, że macie przycisk subskrybuj kliknięty, żeby był szary. Może nie zielony, ale szary. A ja się zabieram za fałszowanie mojego śniadania zielonego. No dobra, teraz właśnie bierzemy się za nagrywanie Tiger Boxów, ponieważ Tiger Boxy są takie morskie, jest to taka morska zieleń, więc do dzisiejszego challenge'u idealnie pasują. Otworzymy wszystkie na odcinku, który pojawi się już jutro na moim kanale, tak więc wyczekujcie, a my bierzemy się za ich unboxing. No słuchajcie, nagraliśmy właśnie odcinek z Tigera i mamy tutaj zielone rzeczy, które udało mi się zdobyć. Mamy tu jakieś dwa markery, kredeczki i coś takiego, czego ja nigdy w życiu w szkole nie używałam, ale są zielone, więc się na pewno nam dzisiaj przydadzą. To nam się nie przyda, ale tu mamy napis Love.
Szalone laboratorium muffinki.
Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy coś superowego. Zapalmy światło, to wam powiem.
Stało się światłość. Dzień dobry, moja gwiazdo.
No dobra, co jest nam potrzebne? Słuchajcie, potrzebne są nam pianki. Pianki te w ogóle są na naszym sklepie muffinki kropka p l, są arbuzowe i właśnie creamy doubt.
Zawsze łamię język, jak to czytam.
Są dwa zapachy u nas na sklepiku i tu mam resztkę jednego. Oczywiście czekam na dostawę dla nas do domku, bo kurczę, już mi się prawie cały skończył i nie wiem, ile tego będzie tutaj, a Kitek mi zużył cały.
O. A to jest moja przecież.
Ja już arbuzikową zużyłam. Do tego będziemy potrzebować barwnika, oczywiście dzisiaj zielonego, skrobi ziemniaczanej, albo, albo kukurydzianej to było.
No to super.
O kurczę. No dobra, spróbujmy wycisnąć tą resztkę tutaj.
Dawaj.
Dawaj reszteczko! Dajmy, że tyle. Do tego dajemy nasz barwnik, oczywiście. No dobra, może tyle wystarczy. Chcę jeszcze go trochę zostawić na dzisiejsze żarełko, żeby mogła jeść. No i teraz przypał albo sukces, czyli czy to faktycznie była skrobia ziemniaczana. Puh, twarz sobie tym dałam. Nie wiem ile, więc tak jak się mówi, na oko. I mieszamy. Bo mam to najpierw z tym barwnikiem wymieszać.
Więcej skrobi.
Więcej pianki. Ale, ale ładnie pachnie, o mateczko.
To już chyba nagrałem.
Moja spódnica. Ja dzisiaj idę em, na targi fantastyki, więc wypadałoby fajnie tam wyglądać, ale chyba działa! Czekaj, albo i nie. Czekaj, ja to spróbuję jakoś połączyć. <laughs> Zaraz do, zaraz do was wracam.
Chyba, chyba nie działa. No i się okazało, że chyba jednak kukurydziana, co? Co to jest? Ale bardzo ładnie pachnie, powiem tak.
No, to tak.
Ty masz zielone jedzonko.
O,
Ani po piętnastu minutach coś wyszło. Powiem wam, że konsystencyjnie jest to w miarę, w miarę ciekawe, no.
Jest fajne, taka chmurka. Słuchajcie, idę się domyć, bo jestem cała w mące, a za chwilę moi rodzice z siostrą przyjeżdżają.
Ania, czy... Ania, czym ty się myjesz? Ja wiedziałem, że ty zrobisz coś takiego.
Mydłem.
Wiedziałem, że twój challenge jest bez sensu. Przecież masz zielone mydło, specjalnie ci kupowałem.
Ja cię kręcę, melonowe, ale czad. Dobra, no to zmieniam postać rzeczy. W miarę się domyłam. Boże, gorzej jak to będzie wyglądać. Nie no, jeszcze w tych przerwach jest, o nie! Gdyby chociaż to zielone było. Słuchajcie, teraz jedziemy sobie na zielone jedzonko, na zieloną kawkę i zielone słodkości. A teraz, ponieważ nie mam butów zielonych, mam bardzo mało rzeczy zielonych, to stwierdziłam, że taką jedną sznurówkę w jednym bucie, druga będzie taka bardziej kolorowa, w takie łapki, może nie kocie, psie, team psiaki. Właśnie, piszemy w komentarzu team psiaki lub team koty.
Team koty.
A ja mam prawie zielone buty, Kitek ma swoje prawie zielone i lecimy. Dobra, jesteśmy już, moi drodzy, i czekamy jeszcze na Polcie, bo przyszła moja siostra z jednej strony, Cześć. A z drugiej strony będzie Polcia, która zaraz przyjdzie.
To jest chyba tu.
Chyba.
Kiedyś tu byłam.
A za ile będzie Polcia?
Wiesz co, nie wiem, ale wyjdziemy i zajmiemy miejsce.
Dobra.
Matcha ramen. Matcha ramen.
Otwarte? No wiem.
O.
Nie no, no weź, targnij, targnij.
Już dziesięć jakby chodzi? Nie?
Jezu, naucz nie, żenada. Dzień dobry.
Co?
Dobra, do jedzenia.
Co do jedzenia, coś zielonego, mój drogi.
Mam problem, bo myślę o jakimś czymś z mleczkiem. Może matcha z mleczkiem i jakieś coś słodkiego, takiego, taki cute desereczek zielony.
Lubicie maczę? Koniecznie napiszcie. O, zielona fasolka.
No widziałem, że zielona fasolka jest. Dasz radę?
Przyszła Polcia i zamówiliśmy dla ciebie matcha latte, a jeśli chcesz do jedzonka, to proszę bardzo.
Nie trzeba, dziękuję bardzo.
Na sto procent patrz.
Na sto procent.
A tam masz jakieś słodkości z maczą?
Trawę morską. Lubisz trawę morską, czy tam coś takiego?
Trawę morską?
Tak, no jest coś takiego.
Nie? Nie jadłam nigdy?
No, no to będziesz, jak mi nie posmakuje, to będziesz jeść.
Okej.
O, dziękuję bardzo. Chcesz jeszcze takie?
Biszkopcik z matchy, z musem z marakui, z białym czekoladem i pistacjami. To jeszcze jeden.
To może jeszcze... Tak.
Wiemy?
Ja cię kręcę, ale misiu.
Mm.
Patrzcie, to jest taki słodki misiaczek. O, dziękujemy. I tu mamy coś słodkiego i jest totalnie zielony. Tu mamy do posłodzenia, bo ja lubię tylko słodką maczę z mlekiem. I to jest mleczko kokosowe i Polci też wziąłam kokosowe i mojej siostrze też wziąłam kokosowe.
Też takie słodziacze?
Jakie słodziaki!
A ty masz takie... Co ty tam masz?
Ja mam e, kwiatuszek.
Ojeju, nie lubię cię.
No, nie lubią mnie.
Taki słodki, że aż szkoda go niszczyć. Polcia ma też takie same słodkości i to mają pyszne zielone matcha z misiakami.
O, cały ten poszedł.
Ja mam tutaj misiaka słodkiego, mam tutaj to i kitek, kitek ma swoje jedzenie, ale to już u niego.
Słyszysz? Cały prawie poszedł. Patrz teraz. Patrz, zobacz.
Uwaga, proszę Państwa, próbujemy wielki test tego czegoś dziwnego. I jak ci smakuje to, Pola?
Bardzo dobre, lekko kwaskowate.
O, dobra. Ej, słodko-kwaśne, faktycznie, ale daję okejkę.
Wszystko wszamane, tak więc lecimy. Ania, jak było?
Było bardzo pysznie. Idziemy teraz na targi fantastyki. Tylko idziemy na piechotę chyba.
Drep, drep.
Jesteśmy już, dostaliśmy się, było strasznie zimno, ale teraz już jest nam cieplutko i idziemy. Chcecie bubble tea? <laughs> Zieloną?
Chcemy.
Gdzie jesteśmy?
A, jesteśmy na targach fantastyki i musimy tu znaleźć coś zielonego, ponieważ Kitek stwierdził, że mi coś kupi fajnego, to ja mogę sobie wybrać co tylko chcę, ale musi być w kolorze zielonym.
Ania, Ania, mają bubble tea.
A jest zielona? Są zielone, widziałam, są zielone.
Nie wiem.
Ej, musimy wziąć zaraz. To zrobimy rundkę, zobaczymy, co takiego jest tutaj do kupienia i kupimy te bubble tea, dobra?
Okej.
Znalazłam coś zielonego, co naprawdę, naprawdę chcę.
Ogóry! Tam jest ogórek grill.
A można zrobić swoje własne przypinki, ale czad.
Znalazłeś coś zielonego?
Eee, ciebie.
Patrz, Amongi masz. Bierzemy Amonga?
Eee, zielony jest, jest.
Zielonego, zielony jest, ale mamy chyba takiego.
A już mamy Among Us. Oj, nasze torby. Ja mam taką, ja mam tą.
Nie, to masz.
Identyczną, uwielbiam ją. Jest mega cute.
Bierz coś zielonego. A ci mam jedną rzecz zieloną kupić, możesz sobie wybrać. Weź giga ośmiorniczkę, zielona jest.
O matko, widzę Giga Pushina. On by nam się w mieszkaniu nie zmieścił.
Jest, znalazł się po takim czasie. Ja chcę tą, pandę.
Ten kubeczek już mamy, to teraz coś w tym stylu.
No. Baby Yoda?
Hmm. On jest zielony i jest słodki, ale się zastanawiam. Pomyślę chwilę.
Dinozaura. Pushina weź. <gasps> Bubble Pushin.
I zielony. O mateczko, Klaudia, wygrałaś.
Bubble Pushin.
Ale no to też jest słodkie. To jest bubble tea pushinowa.
On jest bardziej miętowy.
Nieistotne, zielony to zielony. Patrzę, to nie mam dzisiaj sobie.
<laughs> Ania.
Ania?
A mogę zdjęcie?
Jasne.
Cześć, a mogę się
Jasne. Ten jest słodziutki, ale jest różowy, a nie zielony, więc dzisiaj go nie mogę wziąć.
Dobra.
Dziękujemy. Super, mamy to. Słuchajcie, Kitek teraz będziesz miał pod ręką tego, a ja mam tego. To. Gorsze.
Widzę, że zadowolona.
No. Zielony skład po prostu.
Kasi?
Ej, no weź przestań!
Już tak jest lepszy.
Mój słodziak. On jest tak zielony jak moja bluzka, czyli prawie w ogóle. Widzowie, zaliczamy.
Nie zrzucaj go.
Auto pushing w wielkim świecie.
Zostaw go.
To jest szczotka do kibla.
Co ty jej robisz? Mamy to, nagrało się.
Mam szczotkę do kibelka na nowej toalecie.
Żart, co? Chodź tu, idziesz ze mną, ja cię kręcę. Leć, chcesz być wolny. Jak się bawisz?
Chodzimy. Super, idziemy na bubble tea, ale musi być zielona, więc oby mieli. Bierzemy bubble tea, ale zieloną. Polcia bierze Pikachu, a Kylie chyba też weźmiemy zieloną. Jaką wziąłeś?
Bulbazaura.
Zielone słomki bierzemy dla każdego. Polcia też dostanie zieloną. Proszę bardzo, Polcia, też masz zieloną. Ej, no weź! Super, dziękuję. Mam bubble tea zieloną. Chodźcie na boczek. Mamy nasze bubble tea. Polcia otwiera rureczkę i ja wpływam. Nie lubię tego robić. O, okej, prawie równo. Słuchajcie, mam dwie bubble tea. Którą wybrać? Wybieram e, tą. No. Ale chce mi się pić, to tą też. Jabłkowa. Tak, patrz, mam bubble tea. Rządek pięknych bubble tea.
Tak jest.
Fajnie.
Zielone.
Strasznie mięsiste to jest w środku. W sensie soczek jest dobry, bąbelki takie średnie.
Mi smakowało, dobry Bulbazaur. Ja spróbuję.
O, to dlatego to jest takie mięsiste, bo to jest Bulbazaur. My się już zwijamy, zakupki zrobione, my się już zwijamy. Polcia. Kitek. Klaudia. Patrzcie, dostałam słodką muffinkę. Ja uwielbiam te muffinki, one są mega cute. Teraz się zwijamy i jedziemy do mieszkanka, bo jeszcze moi rodzice tam są, więc chciałabym z nimi chwilę posiedzieć, a przy okazji zobaczymy, co takiego zielonego do spróbowania tam kupiliśmy. Patrz, kolorystycznie do moich bucików się dobrały. Pięknie. Jestem głodna, zamówiliśmy sushi dla rodziców prędzej, bo było takie super sushi z kawiorem zielonym, ale pani kompletnie nie potrafiła mi powiedzieć, czy może mi takie zrobić, czy nie.
Nie, po prostu powiedziała, że macie gdzieś i ci tego nie zrobi, w skrócie.
No, także nie będziemy jeść sushi z Łukaszem, chyba że coś będzie zielonego, chociaż wątpię, ale Mamy tutaj, moja mama przywiozła nam zielone żelki.
Ja mam jeszcze Barbie.
Ja lubię te żelki, to są jedne z moich w sumie ulubionych. Czyż trochę Łukasz, w ogóle ja zawsze się bawię i ten środek wyjadą. Mm? Mm-hmm, mm-hmm. Też czasem się wyciąga, teraz się nie da. No nic. Mm. I mam nocy z awokado, ale to jest kitka.
Kupiłem sobie ostatnio, jak byliśmy w Tigerze, taki notesik.
Słuchajcie, znalazłam brokoli. <laughs> To zielony challenge, tak?
Zboże.
Proszę bardzo.
Ja nie mogę, pokaż to.
Robimy sobie tu sałatkę.
Ty będziesz to jeść?
Chciałam...
Dobra, dobra, no jedz, nie ma problemu, masz, proszę cię bardzo.
Super, słuchajcie, weźmiemy sobie znowu zieloną herbatkę, która mi dzisiaj uratuje troszkę skórę, no bo jest zielona. Do tego mamy winogrony. Do tego mamy winogron, mamy gruszkę, bo gruszki są przecież zielone, a ja mam akurat w lodówce kilka gruszek, więc mi się udało.
Muffinka trochę oszukała, bo chciałem tutaj się poskarżyć, proszę bardzo. To nie jest zielone, a kupiła sobie niezielonego tego.
Pół
Za to ja, proszę elegancko, zobaczcie, Shrek już pije kolkę sobie w tym momencie na spokojnie.
Kola jest czarna.
Ale to Shrek pije!
Ty ją piłeś.
Nie, ja nie, nie napiłem się.
Ale oszukista.
Nie napiłem się. Nie napiłem się.
Oszukista. Ja muszę niestety wyjąć pomidorki z tej sałatki, ale trudno. I tu w ogóle mam milki boxa od dziadka, śmieję się, bo dziadek mi tak zapakował pomidorki swoje, ale dzisiaj też ich nie zjem, ale już od jutra będę je jeść, także dziękuję bardzo. Słuchajcie, mamy problem, bo no tak jak mówiłam, sushi no raczej nie zjemy, ewentualnie samo wasabi. Ja lubię wasabi, a jednak może nie w takich ilościach, bo będzie mi trochę um, problem. Jeszcze mamy drugie. Zobaczymy, chyba moja rodzinka sobie wszystko zje. O nie. <laughs> Z panią się nie dogadałam i po prostu powiedziała, że mi takiego nie zrobią. Ja naszykowałam sobie zieloną sałateczkę i naszykowałam sobie gruszkę oraz zielono winogrono i będę patrzyła jak jedzą. Słuchajcie, zobaczcie, co Kitek dorwał. Zielonego gluta, czyli klej, zielony klej. Może nam się do slajma się przyda.
Przyda się.
Zielone tiktaki, moi drodzy. A ja dorwałam zielone jajo dinozaura. Trzeba je szybko otworzyć i zobaczyć, co tu jest takiego, bo one są tak mega cute. Jeszcze były z jakimiś dzieciakami, ale to, to tak dziwnie wyglądało. Czekajcie, jak to się otwiera? Tu jest chyba suwak.
To się źle skończy.
No, otwieramy. Uh.
Czy on urośnie?
Nie sądzę, sądzę, że to jest po prostu takie zwykłe otwierane jajeczko.
Ja wiem, dostaliśmy takie dinozaury smoczki.
O, jaki cute! O, jaki ty jesteś słodki, co prawda jesteś żółto-różowy, a nie zielony, więc dzisiaj mi się nie przydasz, ale ma...
Ma dodatki.
O nie, matko, to jest stek, jakiś kostkowy stek. No to mi się średnio podoba.
To jest drugi dinozaur.
No dobra, ale ten jest cute, a to co to jest? Fu, to są gluty!
Slime? Nie, Ania, zostaw to. To jest kubka.
Pomarańczowe!
Kubka to jest kubka dinozaura! Nie uwierzycie, ale Ania wcina to. Zostało dla mnie trochę sushi ogólnie, więc jeszcze mam.
Ja nie mogłam.
No i kolejną rzeczą jest to, że wyobrażacie sobie, jest dwudziesta pierwsza, sąsiad wierci.
Te są pycha. No, a sąsiad nie może wiercić w dwudziestej pierwszej.
Yy, mamy tu jeszcze nutelkę. Co?
Bo dra, bo ty jadłeś.
Co jadłem?
Skończyłeś challenge?
No nie, ale zjem. Jest już ta godzina. Wiesz, dla mnie challenge polega na tym, że zaczynam rano, kończę wieczorem.
Mi się ten challenge bardzo podobał. Przy okazji byliśmy na targach fantastyki, było super. Byliśmy z moją przyjaciółką i z moją siostrą też na macze, więc też było super. A ja mam nadzieję, że wam taki filmik się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę i piszcie w komentarzach, który kolejny kolor ma wygrać udział w kolejnym challenge. No a my słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmiku. Ja się biorę jeszcze za pałaszowanie resztki rzeczy. Całuski, pa!
A jeszcze zobaczcie! Shrek.